Okej, ziomeczki, witam na pierwszej, na pierwszej arence. Yy, w kolejnym odcinku Steal a Brainrot na moim kanale. Tym razem z Dębegiem. Dębek, przywitaj się.
Dzień dobry.
I dzisiejszy cel odcinka to jest, ziomeczki, pomo- no tak, żeby zdobyć Dębegowi jakiś przynajmniej czwarty rebirth. Coś takiego postaramy się zrobić. Chodź, Dębek, do mojej bazy, poczekaj, zaraz tylko musi, musi się moja baza otworzyć. Dam ci brainroty jakieś epickie.
Czekaj, ja zobaczę, którego będę mógł wziąć. Daj mi popatrzeć.
Dam ci tą balerino lolo. Za czterdzieści milionów. A poczekaj, w międzyczasie, Dębek, wiesz jak tu robić, wiesz jak tu robić rebirty?
Okej.
Czy nie wiesz?
Chyba.
Chodź tutaj za mną, chodź za mną, chodź za mną. Tutaj, tutaj. Tutaj masz takiego gościa, nie? I tutaj takiego gościa. I żeby zrobić pierwszy rebirth, musisz mieć pięćset tysięcy gemów. I musisz mieć brainroty. Lirli, Larlila i Fluri Flura. Musisz polować na te brainroty.
Mhm.
Lirli, Lila i, Larli, i Fluri, czekaj, Lili.
Mm.
Musisz na te, na te brainroty polować.
Okej.
I musisz...
Li, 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 la, li, la. Ja szukam.
I Fluri... Jest Fluri Flura, bierz go. Pa, to jest, no jest najlepszy brainrot, to jest najlepszy brainrot.
Wow, kup go.
Ja nie mam hajsu tyle. Dobra.
Jest.
Idzie Fluri Flura. Idzie Liri Lila Lila, ten słoń. Prawym przyciskiem. I musisz na ten, ten podest go tam. Ja ci pokażę, na to zielone musisz go położyć, na to zielone. Na to zielone wejść z nim.
A jak się kładzie?
I zamknij bazę, zamknij bazę.
Jak będę robił rebirfa, to ci go oddam.
Nie, ja mam, ja mam dębek dziewięć mil, dziewięć bilionów, także spokojnie.
No ale wtedy go przechowasz, bo tu się chyba brainroty resetują, jak rebirfa robisz.
Tak, no. I zbierz sobie hajsik i, i zrobić re, i zrobić rebirta.
No to już mogę.
Ile masz hajsu?
Ja ci dwa miliony.
No to idź, idź zrobić rebirta, idź zrobić rebirta.
Ale weź sobie tego Ballerino.
Nie, dobra, nie, ja mam, ja mam, ja mam ich dużo, mam ich dużo, mam ich dużo.
Masz ich dwa.
Chodź, chodź, Dębek, chodź, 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 dawaj rebirta zrobimy.
Dobrze. Idziemy.
Dawaj, pierwszy rebirth, Jezu, ja mam czternasty rebirth, jak ciężko było zrobić. Dawaj, tu i klikaj.
Wow.
I chodź do mojej bazy, chodź do mojej bazy, szybko chodź do mojej bazy.
Gdzie?
I bierz sobie którego chcesz brainrota, bo mi to obojętnie. Tylko Skibidi Toilet jest tani. Wojana możesz sobie wziąć.
Wojan? Wow.
To jest Bóg brain...
Kradłeś youtuber Wojan.
Bóg brainrotów.
Dobra, dzisiaj postaramy się zdobyć tobie troszkę większy rebirth, przynajmniej czwarty. I na tym to będzie polegać.
Okej, zobaczę, co muszę mieć.
Zamknij sobie bazę. Zaraz ci amulet szybkości kupimy.
Już mam trzy miliony.
No dobrze, dobrze, tylko musisz teraz z jakieś tam brainroty zdobyć, żeby po prostu... Co musisz na następny rebirth mieć?
Okej. Świnka Bombardido i Tripi Tropi Tropa Tripa.
Tripi.
Potrzebuję świnkę Bombardilo.
No dawaj, idziemy zobaczyć. Masz zamkniętą bazę? Masz zamkniętą bazę, dobra. Ja biorę Wojana, tutaj kupuję.
Wow, wojan.
Dobra. Tu zdobędziemy w dzisiejszym odcinku tak czwarty rebirth. Tobie będzie ok tak to.
Tripi Tropi Tropa Tripa.
Ogólnie za każdy, za każdy rebirth, ogólnie za każdy jeden rebirth zrobiony masz, otrzymujesz na, na Wojanowicach O G jeden klucz halloweenowy.
Aha.
A taki jeden klucz halloweenowy kosztuje trzysta ka.
To dużo?
No dużo na Wojanowicach O G trzysta, trzysta tysięcy jest dużo. Dobra, postaram ich, czekaj, jakich ty potrzebujesz świnkę? I jakiego tego drugiego?
E, muszę zobaczyć.
Świnkę.
Wow.
Idzie z Fanini Bombardino. Świnka idzie, musisz ją sobie wziąć. Dobra, bierz tą świnkę, jest na, jest na końcu.
Jest.
Tripi Tropi musisz teraz. O, teraz zarąbisty brainrot się zrespił, idę go kupić.
O, Lobaka Saturno Saturnita.
Ja go biorę.
La vacca Saturno Saturnita.
Tripi Tropi teraz musisz kupić jakiegoś. No i na tym to polega. Ja to lubię, te, mało ludzi tu gra, wiesz, Dębek, powiem ci szczerze, na tych style brainrotach. Ale to jest spoko tryb, mi się wydaje.
Idzie zielone krzesło.
Moja baza została otwarta, poczekaj. Dobra, ja mam...
I zielone krzesło.
Dobra. Ogólnie...
Weź już ode mnie Wojana tego.
Nie, bo nikogo nie ma, nikogo nie... Co drugi rebirth nie traci się rebirtów, jak robisz rebirty. Tripi Tropi, Tripi Tropi musisz mieć i poczekaj i...
Dobra, no.
Stracisz rebirth, ale ci dam, ja ci dam jakiegoś ten... Tripi Tropi tylko musimy polować.
Weź tego Wojana, przechowaj mi go.
Dobra, przecież tylko zobaczę, czy idzie Tripi Tropi.
Ale już mam.
Masz Tripi Tropi?
Tak.
Dobra, to idę Wojana wziąć od ciebie.
I zdobędziemy dzisiaj Dębegowi ziomeczki czwarty rebirth, przyjaciele. To jest cel dzisiejszego odcinka. Idę wziąć... Dobra, masz tripi tropi, tego ziomeczka też masz? Dobra, biorę Wojana, poczekaj.
Powiedz, powiedz, jak go ukradniesz.
Poczekaj, muszę go donieść do swojej bazy. Dobra, jestem u siebie w bazie. Teraz jestem już, dobra, możesz robić rebirth. Dobra, musisz poczekać chwilkę, bo nie, musisz, moja baza musi się otworzyć. Musisz minutę poczekać. A ja w tym czasie... Ja mam tego lawaka, muszę zobaczyć, co ja potrzebuję na rebirth w ogóle. Ogólnie powiem ci, Dębek, ostatnio coraz więcej ludzi chce grać na Wojanowicach, na, na, na survivalu, powiem ci szczerze. Co ja potrzebuję do rebirthu? Co? Tylko naprawdę?
Ty potrzebujesz.
YouTuber Nubek, YouTuberka Kati, to jest easy. Tylko osiemset milionów muszę mieć, to jest easy, dobra, to jest easy. Oni są słabe, są te brainroty są, YouTuberka Kati, YouTuber Wojan to są słabe bardzo brainroty.
To ja potrzebuję Boneka Ambalabu, Trik Trak Barabum, Brr Brr Patapim.
No to ch-, chcesz którego? Chcesz, chcesz Wojana ode mnie, tak? Żeby zarobić sobie troszkę. Wojana będziesz brał ode mnie, nie? Dobra, bo dziesięć sekund i możesz przychodzić po Wojana.
Biorę.
Dobra, pięć sekund. Chodź, chodź pod moją bazę. No, u góry nic nie ma. A czy nie, jest Wojan chyba, jest Wojan, dobra. Dobra, idź do bazy. Już masz dwa klucze Halloween na, na Wojanowicach O G, na survivalu. Co sprzedaż będziesz miał sześćset tysięcy. Dobra, zamykam bazę. Albo nie, bo na razie tu nikogo, nikogo nie ma i tak. Mateo się pojawił, dobra. Na razie bazy nie zamykam, bo nikogo i tak tu nie ma. I jakich potrzebujesz brainrotów teraz?
Potrzebuję tylko Boneka Ambalabu i Brr Brr Patapim.
Idzie, idzie Brypatapin, idzie Brypatapin. Weź sobie go.
Brr brr patapim.
Boneca Tritrac. Boneca. Także tak, ziomeczki. Dobra, Boneta. Idzie Tristrac Barabon.
Ja już go mam.
No to dobra, to co zostało ci do wzięcia?
Nic. Teraz tylko kasa.
Dobra, kasa to akurat łatwo, masz, jak masz tego Wojana. Zbierz sobie z Wojana hajsik i, ule, i ulepszaj rebirth. Cel dzisiejszego odcinka to jest czwarty rebirth, co sobie zrobimy. A maksymalny to jest rebirth osiemnasty. Dobra, rób rebirth.
Czekaj, muszę zobaczyć, czy mam na to kasę.
Nie, masz trzydzieści, dwadzieścia milionów, to powinno być dobrze już.
Może weź ode mnie tego Wojana.
Poczekaj, dobra.
Ach. Ach.
Wezmę wojanka. Piłeś wojanka multivitaminę? Dobra, jest multivit-, multivitamina, powiem ci szczerze. Dobra, już zrobiłem, możesz, możesz robić debiut. Dobra.
Lodowa skórka, młot level trzy.
Patrz, masz podwójną bazę już, dobra. To teraz idź po Wojana znowu u mnie, weź sobie. Lawaka Saturno się pojawiła się, dobra, idę ją wziąć. Weź Wojana. Zrobimy jeszcze jeden rebirth. I będzie elegancko. Dobra, lawaka tu jest, mam cię.
La vacca Saturno Saturnita.
I tu w sklepie zaraz sobie kupisz amulet szybkości, będziesz szybko mógł biegać. Dobra, co potrzebujesz?
To dobra.
Bobrito Bandito, Trulinero Trulicina, Bobrito Bandito musisz mieć. Tu idzie, bo już go nie złapiesz pewnie. Tu jest Trulinero Trulicina, bierz, bierz go, bierz go. Prawym.
Trulimero Trulicina.
Bobrito Bandito.
Yo yo. Oh burrito bondito?
I co jeszcze?
Bobrito Bandito.
I jeszcze musimy mieć chimpanzini bananini.
Bananini, dobra, czympanzini bananini.
Idziemy go wziąć.
No, dobrze.
Zielone krzesło.
Zielone krzesło, dobra. Tego szympansa trzeba znaleźć teraz. To jest spoko, tylko mało ludzi strasznie gra na tym, powiem ci szczerze. Mało ludzi tutaj... Mało ludzi, ale to, ale to ja tu lubię ten tryb ogólnie.
Bri, bri, bikus, dikus, bombikus.
Dobra, tripi tropi to niepotrzebne. Dobra, to też jest niepotrzebne. Tata ta sahur. To też jest niepotrzebne. Jak się zrespi, to zrobimy czwarty rebirth. I na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Czyli Kati. Tylko widzisz, Kati jaka jest słaba, widzisz? To jest najsłabszy, jeden z najsłabszych. Idzie szampans bananini, szampans bananini.
A nie mogę go dogonić. Kurde, jaki on jest szybki.
<laughs> Dobra. I mam wziąć Wojana od ciebie?
Chimpanzini bananini.
Mm. Znaczy możesz wziąć.
Dobra, biorę, biorę Wojana.
Czekaj, zobaczę, czy mam wystarczająco kasy i dopiero go weź.
Dobra, ile masz? sześćdziesiąt trzy miliony. Powinno ci starczyć.
Mhm.
Masz? Starczy ci?
Okej, starczy.
Idę wziąć Wojana. Dobra, i poczekaj, zaraz go tylko dostarczę go do bazy.
Sprawdzam mój indeks.
Dobra, rób, rób rebirth. I chodź, weź sobie teraz lawaka Saturno ode mnie.
Robiłem. Okej.
Dobra.
Aha.
I zamknij bazę, bo jakiś ziomek dołączył.
Jakiś Wiktor. Idę go okraść.
Dostarczyłeś... On nie ma raczej pewnie, ma, ma zerowy poziom.
Znikła Vita Lawaka.
Ej, nie wziąłeś go, nie dostarczyłeś do mnie go do, od bazy go. Zamknąłem bazę, nie myślałem, że go dostarczyłeś, musisz poczekać teraz.
Dobrze. Już trudno, kolejnym razem.
Dobra, już masz czwarty rebirth. Dobra, innym razem. Siemeczki, dziękujemy za oglądanie. Lemek, pożegnaj się z moimi widzami.
Do widzenia, widzowie.
Siemaneczko, kolaneczko, pa.